Zdrowa kuchnia. Zioła nie tylko mają właściwości lecznicze, ale także wspaniałe walory smakowe. Nie zapominajmy o nich w naszej zdrowej kuchni.
Różnorodność ziół, która mogłaby być stosowana w kuchni, jest ogromna. Dzisiaj na naszym stole pojawiło się kilka może dla niektórych osób nowych ziół, które dotąd nie były znane, a może i znane, ale nie stosowane. Ja chcę bardzo serdecznie zachęcać do tego, aby do gotowania potraw stosować bardzo szeroką gamę ziół. Przyprawy, które stosujemy do gotowania, mają na celu przede wszystkim wspomaganie trawienia, natomiast część z tych przypraw, które stają się również ziołami leczniczymi, mają też szczególne działanie na poszczególne narządy. I tak na przykład można by było tutaj wymienić tymianek, który jest znaną w sumie przyprawą, a znajduje świetne zastosowanie w leczeniu chorób płuc i oskrzeli.
Przepis na herbatkę. 2 łyżeczki kopru włoskiego. Mogą być 2 torebki fix, 2 łyżeczki kminku, 2 łyżeczki kardamonu w pestkach lub pół łyżeczki kardamonu mielonego, 2 łyżeczki suszonej skórki pomarańczowej, 1 łyżeczka zielonej herbaty. Tę mieszankę w garnku bądź dzbanku żaroodpornym zalewamy wrzątkiem, około 1 litra wody i gotujemy jakieś 5 do 10 minut. Po zmniejszeniu płomienia dosypujemy 2 łyżeczki mięty. Zamieszać i pić gorące małymi łyczkami.
Zawsze trzeba pamiętać o tym, że to zioło ma swoje działanie i nie należy go nadużywać, tak? Bo ono jest również jakimś lekarstwem. Niemniej tymi malutkimi kroczkami, malutkimi herbatkami możemy regulować działanie organizmu.